Największą ochotę po powrocie ze szkoły przeważnie mam, zwykle najpierw muszę zrobić obowiązki, wiadomo, wyjść z psem. Potem zawsze rodzice się mnie pytają, jak było w szkole, no to ja opowiadam. A następnie raczej jakieś tam treningi. Myślę, że to jest taka moja największa ochota, zająć się czymś z rówieśnikami, z rodziną.
Coś zjeść raczej, bo raczej jestem głodny po szkole, więc najbardziej bym coś chciał zjeść, jak wracam ze szkoły.
Ja bardzo lubię ogólnie spędzać czas na dworzu, bo mam dużo znajomych wokół domu, więc zazwyczaj albo idę ze znajomymi i na to mam największą ochotę.
Rodzice poświęcają mi bardzo dużo czasu, ponieważ tata co prawda jest w morzu pół roku, a pół nie. Tak jeździ 3 na 3 miesiące. Jak jest w domu, to zwykle na wakacje, na święta spędzamy naprawdę bardzo dużo czasu razem. Mama nie pracuje, zajmuje się domem i też z nią spędzam całkiem dużo czasu.
To zależy od tego, ile czasu są w pracy. Raczej jest to tak 6-5 godzin, nie?
Generalnie sporo czasu, chociaż mój tata pracuje za granicą, więc często wyjeżdża i więcej czasu spędzam z mamą i przeznacza w sumie cały czas, kiedy wracam do szkoły, to przeznacza dla mnie.
Bardzo dużo. W sensie mój tata mieszka w Norwegii, więc trochę mniej, ale bardzo często przyjeżdża. A z moją mamą jestem praktycznie cały czas.
Dni powszednie to tak z 2 godziny, a w weekendy to więcej.
Nie, zdecydowanie nie.
Nie, nie.
Nie, totalnie nie.
Nie. Znaczy, no raczej nie.
Głównie dlatego mówię, tata jak jest w pracy, a rodzice nie mogą ze mną spędzać czasu. Myślę, że z powodu dlatego, że sami muszą coś załatwić. Raczej nie odpuszczają mnie dlatego, że mają jakieś własne ochoty. Zwykle na przykład jak mają ochotę obejrzeć jakiś film, to zawsze oglądamy go na przykład razem. Więc generalnie Myślę, że przede wszystkim to są jakieś tam odgórne czynniki.
No najczęściej właśnie z przyczyn takich jak praca, obowiązki.
Najczęściej z powodów, że idą do pracy albo że zajmują się moim rodzeństwem.
Albo bo coś robią, albo są z moim młodszym rodzeństwem, albo jeżdżą na zajęcia z innymi. No tak.
Z tatą uprawiać dużo sportu, bardzo dużo uprawiamy. Generalnie gramy w siatkówkę, w tenisa stołowego, pływamy w jeziorze, gramy w piłkę. I myślę, że to są takie właśnie główne rzeczy, które robimy z tatą. Z mamą bardzo dużo oglądamy filmów i razem rozmawiamy.
No z mamą raczej lubię porozmawiać, no raczej porozmawiać. Z tatą to tam pograć w piłkę nożną, też pooglądać jakiś film lubię z rodzicami obojgiem.
Z mamą lubię rozmawiać i spacerować, a z tatą lubię różne takie rzeczy majsterkować i takie rzeczy robić, no techniczne takie.
Bardzo lubię chodzić do teatru z mamą, często wychodzimy. A z tatą w sumie lubię chodzić do kina, bo tata zawsze ogląda takie filmy w sumie, które lubię z rodzeństwem, więc tak.
Dlatego, że jakby nie patrzeć, są jednymi z najważniejszych osób w moim życiu.
No uważam to w jakiś sposób za frajdę i fajniejsze spędzanie czasu niż przy telefonie na przykład albo przy telewizji.
Bo ich bardzo kocham i są bardzo fajnymi ludźmi.
Bo moi rodzice mają super charakter i są mega super osobami.
Czasem pokłócę się z rodzicami albo coś idzie nie po naszej myśli razem i wtedy trzeba chwilę od siebie odsapnąć.
Jak jestem czymś zdołowany na przykład albo jest mi przykro, to wolę być wtedy sam niż z rodzicami.
Tak, są takie chwile też, kiedy pokłócę się z rodzicami i potrzebuję tego czasu, żeby być sama.
Tak, są takie chwile i to nie dlatego, że się kłócę z rodzicami, tylko po prostu czasami mam tak i wolę.
Zdarza się. Zdarza się, ale raczej rzadko. Raczej mama gotuje, ja siedzę przy barku, rozmawiamy, ja odrabiam pracę domową, tak.
Tak, pomagam, bardzo lubię gotować. Bardzo lubię piec ciasta i bardzo lubię gotować na przykład makaron, carbonarę. Bardzo lubię gotować z tatą.
Weekend zawsze mam bardzo zajęty właśnie z rodzicami, zawsze chodzimy na lody, do restauracji, uprawiam dużo sportu, często mam jakieś właśnie zawody, często przyjeżdżają siostry, bo jedna mieszka w Kościerzynie, druga w Warszawie i mamy takie rodzinne weekendy.
A w weekend no lubię chodzić na przykład na spacery z rodzicami, ale też lubię właśnie w weekend czasem spędzić trochę czasu samemu bądź z kolegami.
W weekend, w sumie cały weekend poświęcam na moją pasję, więc cały czas jestem na zajęciach.
W weekend lubię spotykać się ze znajomymi albo chodzić na zakupy ze starszą siostrą.
No pewnie. No to właśnie jest nasz główny sposób spędzania czasu. Załóżmy wczoraj mieliśmy wieczór kasyna z pokerem, ale bardzo lubimy takie planszówki, w których naprawdę trzeba myśleć. Nie lubimy zbytnio przypadkowości, zatem Chińczyk, takie rzeczy nie wchodzą w grę. Zwykle gramy na coś, gdzie liczą się skojarzenia, załóżmy Dixit, Tajniacy. Bardzo lubimy Cluedo, wsiąść do pociągu. Takie rzeczy, które wymagają interakcji pomiędzy graczami, gdzie można się pośmiać, ale nie jest to też totalnie przypadkowe.
Tak, lubię. Lubię planszówki typu właśnie Monopoly na przykład, albo też jakieś strategiczne szachy lubię.
Planszówki zawsze gram z rodziną albo z przyjaciółmi i najbardziej lubię grać chyba Wsiąść do pociągu.
Zależy, są takie nudniejsze planszówki, a na przykład bardzo lubię grać w 5 sekund z moją starszą siostrą.
Komputer, telefon zdecydowanie nie, ewentualnie konsola. I tam bardzo lubię grać w FIFA, Forza Horizon i to jest, myślę, moje główne takie dwie gry.
Lubię, ale zazwyczaj nie gram. Gram w takie gry typu FIFA albo takie raczej sportowe.
Lubię grać najczęściej w Minecrafta i tak raz w tygodniu.
Lubię głównie w jedną, League of Legends. Gram dosyć często, ale no z umiarem.
Osobiście wolę spędzać aktywniej czas i właśnie jeżeli mam już spędzić właśnie czas z rodziną, to zwykle wolę w coś zagrać, ale no wiem, że tutaj zawsze coś trzeba też dla kogoś zrobić, zatem zwykle oglądamy z tatą bardziej filmy ambitne takie. Z mamą częściej oglądamy takie filmy familijne, myślę.
Oglądam rzadko, ale lubię oglądać. Lubię oglądać z kolegami, z rodzicami właśnie filmy raczej. Serialów nie oglądam zbytnio.
Przeważnie codziennie wieczorem oglądam seriale różne i filmy, jeżeli filmy to jakieś komedie albo jakieś, no, kryminały, różne takie rzeczy.
Oglądam zazwyczaj wieczorem, jak mi się nudzi i zależy od mojego humoru.
Lubię najczęściej takie klasyczne filmy. Znaczy nie oglądam jakoś mega dużo telewizji, w ogóle nie oglądam. Jak już to jakieś filmy, seriale.
Raczej nie.
Tak, aczkolwiek raczej to rzadko, tak okazjonalnie.
Czasami tak, jeżeli są jakieś fajne filmy, to tak.
Chodzę z rodzicami do kina. Raz na miesiąc albo raz na 2 miesiące.
Jak kiedyś chodziłem, to najczęściej na jakieś bajki bardzo dawno.
Tak, do teatru się zdarza.
To raczej rzadziej, ale też się zdarza.
Chodzę z rodzicami do teatru.
Taką bardzo dobrą. Uważamy się, mamy takie motto, że jesteśmy teamem, ja, mama i tata. I siostry co prawda się już wyprowadziły z domu, one też do tego teamu należą, ale teraz trzymamy się w trójkę generalnie razem i więź jest bardzo mocna i miejmy nadzieję, że się nigdy nie zepsuje.
Dobra.
Dobra, ale mi się wydaje, że zawsze jest coś do poprawy, więc...
Moja relacja z rodzicami jest bardzo dobra i zdaje mi się, że mogłaby być lepsza, ale jest tak, że jestem z niej zadowolona.